Witajcie na kanale JulitaBeautyBalance.
Cześć! Dzisiaj zabieram Was ze mną i moimi znajomymi na jednodniową wycieczkę do Pragi. Będziemy zwiedzać i będziemy jeść. Zaczynamy!
Bąbelki. Bąbelek jeden, bąbelek dwa.
Are advised that Českomoravská station is closed.
Hi guys!
Co się dzieje, Maciej? Czemu to
Te knedliki mnie zaskoczyły. Pierwszy knedlik z mięsną kulką, super miękki i puszysty, a ten pulpet duży, dobrze doprawiony i delikatny. No i na deser coś nietypowego, czekoladowy knedlik. W środku ciepła, płynna czekolada, a na zewnątrz puchata kluska, trochę jak drożdżówka. Ciepłe, rozpływające się, idealne na rozpoczęcie testowania czeskich przysmaków.
Daleko ładniejszy.
Tak. A kto wpadł na to, żeby sobie powiesić wielkiego motyla na galerii?
I tak jeszcze.
Być na vlogach.
Tak, chcesz być sławna?
Tak.
You want to be popular?
Hi guys.
Hello?
Hello? Hello?
Hello. Witajcie na kanale Julitka Balance.
Nie, JulitaBeautyBalance. Nawet nie wiesz, jak ja mam nazwę. Muszę ją wyciąć z tego filmiku.
To jeszcze raz. Witajcie na kanale Julita.
I akcja.
Witajcie na kanale JulitaBeautyBalance.
Ale ładnie wyglądasz tutaj w tym tle.
Nie.
Julitka.
To jest hi vlog.
A, to nagrywasz?
Tak.
Dobra, idziemy na most Rocha.
Idziemy na most Rocha. To jest hi vlog.
A jeszcze okularki. Idziemy. Idziemy za mną, wycieczka. Let's go, let's go.
O, przede mną.
Dużo ich tu.
Tam jest
A ja to jest Daniel.
Daniel, twój pomnik.
Lecisz w klapkach? Lecę w klapkach. Majka? Ciekła.
Tamten taki brudny, a może właśnie dlatego wszyscy łażą po tym brudnym, żeby go nie oglądać.
Te wiatry halne.
Wycieczka patrzymy za siebie.
O, jak ładnie.
Ładnie, ładnie. Dzięki dalej.
Hi! Właśnie idziemy szukać restauracji, gdzie będziemy mogli zjeść pyszny, smażony syr.
Co o tym sądzisz?
Jestem bardzo głodny, nikt ze mną nie chce jeść.
Nie?
Filipu!
Fifa Rafa. Rafa fa fifa. Rafifa fifa fa fa rafifa. Mamy go.
Niestety nie było tam miejsca, ale ze spokojem jest możliwość czekania w kolejce. Także Olga poszła tam nam to załatwić, bo zależy nam na tym, żeby spróbować smażonego syra. Kupiliśmy pamiąteczki, pokażę Wam, jaki magnesik kupiłam. Taki mini haul.
Nie uciekaj.
Patrzcie, tutaj, żeby było dobrze widać.
Pięknie.
Potem będzie na lodóweczkę. No i jeszcze mogę Wam pokazać, że kupiłam taki napój, relaks i
Czy będzie taste check?
Może być, ale obawiam się, że będzie chemiczny posmak, bo taki miał Adam, tylko że inny smak
Bo wszyscy tam kotlety jedli. Każdy jeden miał na scenę
To tyle, widzimy się później, będziemy update'ować wszystko.
Bye!
Słońcu.
A później muszę dać przekleństwa, że nie dla dzieci, bla, bla, bla.
A przepraszam, przepraszam, już nie będę przeklinać.
Zasięgi są urwane.
I żółty dolar.
Z kim ja pracuję?
Zapraszam.
Thank you.
Michael, masz kotleta z kurczaka i ziemniaczki.
Tak. I ziemniaczki.
A my mamy wszyscy smażone syry, tak? Czas na czeski klasyk, smażony syr. Do tego ziemniaki i sos tatarski. W Czechach to danie narodowe. No i wiadomo, piwo obowiązkowe. Ja akurat mam piwo bezalkoholowe. Mówią, że w Czechach piwo jest tańsze niż woda. I rzeczywiście, w niektórych miejscach to prawda.
Nie wiem, nie zrozumiałem nic.
Bo on powiedział, wie, on zaznaczył, tylko czy... A tak przyniesie, to wypije.
To jest trdelnik z cynamonem i nutellą. Ciasto jest chrupiące na zewnątrz i miękkie w środku. Ciepłe, świeżutkie, idealne po długim spacerze po Pradze. Praga na jeden dzień? Idealnie. Przepiękne uliczki, wspaniałe jedzenie i niezapomniany klimat. Jeśli będziecie tu kiedyś, nie bójcie się próbować wszystkiego. Dzięki, że byliście dziś z nami. Pa, pa!